Siema, witam wszystkich. Dzisiaj dostałem list od Fundacji Marcina Gortata. E, no, zobaczymy co jest w środku. Napisałem prośbę o autograf pana Marcina. To był chyba jeden z niewielu próśb, które napisałem nie do piłkarzy. E, I nie wysyłałem zdjęć, ponieważ ja nie mam zdjęć Marcina. Wysłałem tam jakąś kartę, która jest po prostu niepowiązana z tym. Zwłaszcza, że Igor z kanału Autografowa Zajawka też wysyłał i dostał jakieś inne autografy. Zobaczymy, co ja dostanę od pana, od tej fundacji. Widzę, że są jakieś zdjęcia. Dobra, ja, ja wysłałem taką kartę tylko, żeby podpisał, niestety nie została. Nie została podpisana, ale w sumie nie szkodzi, bo to nie było ważne, to wysłałem jako, żeby cokolwiek było. A tak, o, są jakieś tam fajne rzeczy. I to bardzo fajne. O, i dobra. I dobra, tak jak Igor dostał, dostałem e, podpis taki pana Marcina. E, tak to wygląda, z tyłu coś pisze. Nie, to są tylko jakieś tam patronajty, ale mamy tutaj pana Marcina. Oprócz tego dostałem dwa takie podpisy Marcina Gortata z tyłu. A, z tyłu jest to samo co tutaj, czyli po prostu podpis Marcina Gortata, bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Tu jeszcze jeden i oprócz tych trzech podpisów pana Marcina dostałem jeszcze dwa inne. Z tym, że jest problem, bo tu mamy tak. Mamy polskiego jakiegoś alpinistę, tylko ja właśnie zapomniałem, jak on się <laughs> nazywa, więc nie wiem, kto to jest, więc możecie mi napisać w komentarzu, kto to może być. Ale widziałem, że właśnie jego też go dostał, także e, po prostu sobie sprawdzę na filmie u niego, kto, dost-, e, kto to, kto to jest, bo <laughs> naprawdę zapomniałem. I przy okazji pozdrawiam Igora, bo to dzięki niemu stwierdziłem, że spróbuję napisać do pana Marcina. Ale spoko, dostałem podpisy, cieszę się bardzo. I tu jeszcze polski siatkarz. Hmm, szczerze <laughs> też nie wiem, kto to jest. Przepraszam, ja się nie interesuję siatkówką, więc także możecie mi napisać, kto to jest, bo ja w sumie nawet też nie wiem. No, ale fajnie, bardzo fajnie, że dostałem te autografy. Także widzicie, trzy autografy pana Marcina, autograf tutaj siatkarza i himalaisty. Zaraz sprawdzę, kto to jest ten himalaista na filmiku e, Igora. Także co, ja się z wami żegnam, to jest taki szybki filmik. Pozdrawiam, cześć.